Dzień dobry, witam Państwa.
Radni Prawa i Sprawiedliwości złożyli wniosek o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej Jeleniej Góry, zarzucając prezydentowi miasta i podległym mu służbom bierność podczas powodzi i brak szczegółowych informacji o przebiegu i jej skutkach podczas sesji 25 września.
Była sesja Rady Miejskiej. Jednym z punktów była informacja prezydenta miasta Jerzego Łużniaka na temat sytuacji w mieście przed i w trakcie powodzi. Informacja była bardzo krótka, lakoniczna. Na sesji obecni byli również mieszkańcy, którzy zadali mnóstwo pytań, mieli mnóstwo wątpliwości, wiele żalów i na większość z tych pytań nie uzyskaliśmy my jako radni i jako mieszkańcy Jeleniej Góry odpowiedzi.
Taki wniosek jeszcze nie wpłynął, także nie ma go. Natomiast kiedy wpłynie, to kluby mają prawo składać wnioski o sesję nadzwyczajną. Wtedy mamy 7 dni na zwołanie takiej sesji.
My nie mamy pretensji do pana prezydenta, że przyszła powódź, bo to jest coś niezależnego od nas, to są siły natury. Natomiast mamy pretensje i chcemy wyjaśnień, dlaczego tak nieudolnie Jelenia Góra była przygotowana i trwała akcja, bynajmniej ta początkowa faza. To są pytania mieszkańców, którzy mówili, że brakowało worków, brakowało piasku.
Wydaliśmy około ponad 3200 ton piasku, 1200 worków do zabezpieczenia właśnie się tym piaskiem. Rozstawiliśmy 39 rękawów. Ewakuowano ponad 500 osób, z czego 70 osób skorzystało z miejsc noclegowych.
Szła fala powodziowa na miasto. Wtedy nasza newralgiczna spółka zwolniła pracowników, żeby poszli, przygotowali się nie na usuwanie czy zabezpieczanie przed idącą wodą, tylko po to, żeby się pobawić.
Kiedy to mówi jakiś oszołom, to mnie to nie dziwi, ale kiedy to mówią radni, takie bzdury, no to można po prostu albo się śmiać, albo płakać. Nie miało to żadnego wpływu. Jaki może mieć wpływ impreza z okazji 30-lecia, która była zorganizowana w piątek po godzinach pracy? Pracownicy, ci, którzy mieli w sobotę i w niedzielę dyżur, nie tylko byli na tym dyżurze, ale uratowali miasto, uratowali 3 ujęcia wody pitnej od zalania.
To nas skłania już dzisiaj do sformułowania wniosku do pana prezydenta Jeleniej Góry o natychmiastowe zwolnienie prezesa spółki Wodnik. Panią prezes spółki Wodnik. Nomen omen, też się pojawiły informacje, że ona teraz ciężko ją zastać w pracy. Nie wiemy, czy jest na pracy zdalnej, na zwolnieniu lekarskim, na urlopie.
Pani prezes jest na urlopie, który przesuwała już ze względu na powódź, a mimo tego, że jest na urlopie, no czynnie bierze udział w tym, co się dzieje, bo trudno sobie wyobrazić, że Ktoś jest na urlopie i się nie interesuje swoją firmą.
Gdzieś tam jest jakaś próba awaryjnego tego oczyszczania poprzez ozonowarkę, natomiast no generalnie nieczystości spływają. Mamy jedną z największych katastrof ekologicznych, której takiej katastrofy ekologicznej od lat tutaj w Kotlinie Jeleniogórskiej nie było.
Katastrofa ekologiczna nie grozi, ponieważ już właściwie od drugiego dnia po powodzi działa urządzenie, które ozonuje ścieki i ono jest bardzo wydajne i można powiedzieć, że no, prawie w 100% likwiduje wszystkie bakterie w ściekach, które się dostają do rzeki.
Te same miejsca, które były zalane w 1997 roku, również zostały zalane teraz, w tym roku. Czy miasto coś zrobiło przez 27 lat od tamtej powodzi, od 97 roku? Tak naprawdę nie zrobiło nic. Ulica Wolności, ulica Grunwaldzka zostały zalane w takim samym stopniu albo i nawet w większym, czyli <clears throat> miasto Jelenia Góra w żaden sposób nie zabezpieczyła.
Może mój ironiczny uśmiech wystarczyłby za cały komentarz. Ja bym chciał zobaczyć, co Prawo i Sprawiedliwość, członkowie zrobili dla tego miasta. Chyba tylko burzenie dobrych relacji i nic poza tym, bo teraz jest czas na pomaganie powodzianom, teraz jest czas na to, żeby odbudowywać, sprzątać, a nie burzyć relacje.
Urząd Miasta Jelenia Góra skutki powodzi oszacował na 750 milionów złotych.